W ostatni piątek spółka opublikowała wyniki za trzeci kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wyniki przychodowo są troszeczkę mniejsze niż w roku poprzednim, ale bardzo nas cieszy poprawienie efektywności w zakresie marży. Marża uzyskana pozwoliła na osiągnięcie EBITDA dodatniej na poziomie siedemset tysięcy złotych i dodatniego wyniku finansowego. Jest to dla nas bardzo dobra informacja, w szczególności kiedy my jako grupa akcjonariuszy odbudowujemy spółkę Miraculum z bardzo dużej zapaści finansowej. Mamy przyjemność zarządzania firmą od czterech lat. W momencie przyjęcia firmy firma generowała piętnaście milionów straty netto, także tym bardziej widzimy efekty naszej ciężkiej pracy, widzimy sens realizacji strategii, którą obraliśmy w momencie przejęcia firmy Miraculum. Cieszy nas to, że możemy dalej tworzyć, współtworzyć historię najstarszej spółki kosmetycznej. Przy okazji bardzo dziękuję wszystkim naszym akcjonariuszom, kontrahentom oraz pracownikom za zaangażowanie w odbudowę tej pięknej spółki z tak bogatą historią, która była prekursorem wielu innowacyjnych receptur i projektów kosmetycznych. W tamtym tygodniu pokazaliśmy również raport sprzedaży za miesiąc październik. Październik z punktu widzenia zarządu był przychodowo na poziomach historycznych, bo osiągnęliśmy ponad pięć milionów złotych przychodów. Takie przychody przed dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miesięczne osiągnęliśmy dziesięć lat temu. To jest utwierdzenie celowości podjętych działań, sensu ich realizacji, bo widzimy, że konsekwentnie budowana sprzedaż, przebudowa oferty produktowej przynosi efekty. Z dużą satysfakcją chwalimy się tą informacją, że osiągnęliśmy miesięczne przychody na poziomie pięciu milionów złotych. Listopad i grudzień są okresami już świątecznymi. My do tego okresu, czyli czwarty kwartał każdego roku, to jest dla nas okres bardzo intensywnej pracy.
My do oferty sprzedażowej świątecznej przygotowujemy się już od wiosny. Bardzo pozytywnie została przyjęta ze strony naszych partnerów biznesowych, naszych kontrahentów. To jest dla nas dobry sygnał, że nasza oferta wciąż cieszy się dużym zainteresowaniem wśród klientów. No, mamy dane odsprzedażowe z roku poprzedniego. Odsprzedaż była wysoka, dlatego też kontrahenci, drogerie, duże sieci, sklepy wielkopowierzchniowe chcą z nami dalej współpracować z ofertą świąteczną i liczymy, że kolejne dwa miesiące, jakie nam pozostały, też będą przychodowo dobre. No, ciężko mi teraz w tym momencie powiedzieć, jakie będą to poziomy, bo mamy połowę listopada, ale ciężko pracujemy, żeby odbudować firmę Miraculum, żeby ona swoją pozycję ugruntowała wśród spółek kosmetycznych w Polsce i nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Obraliśmy kierunek sprzedaży wielokanałowej. Zaczęliśmy oczywiście od przebudowy bilansu sytuacji finansowej, potem skupiliśmy się na ofercie produktowej oraz rozbudowie kanałów sprzedaży. Bardzo nas to cieszy, że udało nam się dojść do momentu, kiedy dział eksportu stanowi już dwadzieścia pięć procent obrotów, około dwadzieścia pięć procent obrotów naszej firmy. Widzimy, że kierunki przez nas obrane i klienci z tych kierunków z dużym zainteresowaniem analizują nasze oferty i dochodzimy do porozumień w zakresie współpracy. W zakresie współpracy chcemy dalej kontynuować i rozwijać dział eksportu. Jest to dział, który osiąga dobrą marżę i chcemy na przestrzeni najbliższych lat, żeby ten poziom i udział w strukturze sprzedaży spółki Miraculum został zwiększony i stale rósł. Nie ukrywamy, że w wyniku wojny, która teraz ma miejsce na Ukrainie, duży rynek rosyjski nam przestał istnieć. Skupiliśmy się wcześniej, już pracowaliśmy nad rynkiem krajów Bliskiego Wschodu, skupiliśmy się na tym regionie i udało nam się zniwelować straty, które wynikają z braku sprzedaży na rynek rosyjski poprzez przychody z krajów Bliskiego Wschodu. Jest to bardzo dla nas pocieszające, bo ponieważ pomimo trudnego rynku nasze produkty spotykają się z dużym zainteresowaniem wśród klientów zagranicznych, w szczególności Największe zainteresowanie widzimy w marce Miraculum tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery oraz w marce naszej makijażowej Yoko. To są marki, które najlepiej performują w dziale eksportu. Aktualnie również rozwijamy i prowadzimy rozmowy w zakresie współpracy i sprzedaży z marką Chopin. Jest to nasza marka, do której przy-, przykładamy wiele uwagi i dużo zaangażowania. Jest to marka, którą marka, marka Premium Perfum sygnowana nazwiskiem naszego najwybitniejszego polskiego kompozytora Fryderyka Chopina w ramach umowy z Narodowym Instytutem Fryderyka Chopina i też chcemy, żeby te perfumy były przedmiotem eksportu.